Pneumatyczny będziemy odkuwać żywego człowieka od jezdni. To już nie jest straż pożarna, to zakład usług budowlano-ludzkich. Facet został odkuty z kawałkiem asfaltu. Czyli, jakby co, nie tylko walczy o klimat, ale też teraz nosi kawałek drogi jak relikwię. Nowoczesny święty. Święty przyklejusz od bitumicznej prawdy. I teraz mam tylko jedno pytanie. Jakim trzeba być odklejeńcem, żeby się przykleić?
Kierowca odkleił mnie do drogi, to znowu się przykleiłem. I jutro też się przykleję.
Ja rozumiem ideę. Chcą lepszego transportu publicznego. Jasne, też bym chciał. Ale blokowanie S8 to nie jest protest, to jest terror drogowy na kleju montażowym. A jeden z kierowców użył gazu pieprzowego. I tu mamy nowy poziom GTA Warszawa. Protestujący plus gaz pieprzowy plus młot pneumatyczny równa się kombo społeczne. Tylko czekać, aż Karcher wypuści nowy model K7 Ecoactivist Remower 3000. I ten korek 15 km.